Wolol! Oh, Pozdro od zwariowanego Marcina, dzięki! Mam rajd od Marcina, dzięki! Kurwa, ja cię uwielbiam!
Proszę bardzo, piszemy pozdro zwariowanego Marcina. Piszemy.
Oh yeah.
Zwariowanego Marcina. Uuu. Ale polecieli. No.
Oh yeah.
Dzięki za suba od Game.
No, no drugiego monitora nie ma.
Wolol! Oh, Pozdro od zwariowanego Marcina, dzięki! Mam rajd od Marcina, dzięki! Kurwa, ja cię uwielbiam! Ja się tam cieszę, dzięki, dzięki, dzięki! Pozdro zwariowanego Marcina, dzięki, kurde! Ja sobie czekoladkę pieprzam.
No to smacznego.
Dzięki za suba. Mm, pan, pan Skarpeta, ryba, dzięki. Dzięki za rajda, Marcin. Ej.
Oh yeah.
Jezu, dzięki, kurde, ale suby lecą. Jezu. Dzięki za rajda. Ej, nie, ja chyba zadymę zaraz zrobię.
No i spoko.
Ej, kurde, mi cały czas teraz...
Mm.
Nie, ja wychodzę z tej gry, opuść rozgrywkę, wyjdź.
Oh yeah.
I tu. Dzięki, trzymaj się.
Pozdro, Nubek. Dzięki, dzięki.
Dzięki, dzięki.
Kurde. Ej, lol.
Jezus Chytrus, trzymaj się stary, bardzo cię lubię, jeden złotego i pięćdziesiąt trzy grosze.
Ej, to jest tak... Ej, nie, dobra, ja robię dla ciebie... Ej, Marcin, ja dla ciebie robię pikołka przez łóżko, nie? sto trzydzieści sześć oglądających, no ja jebę.
Dobra, ja kończę.
sto czterdzieści.
Oh yeah.
Nie, ja robię zadymę, nie, dzięki, Marcin. Dobra. Marcin, dzięki, masz tu czekoladkę ode mnie. Masz tu czekoladkę.
<laughs> Dobra, you tam jak to wy mówicie.